Dobrze, wchodzimy tu jak wręcz do jakiegoś tunelu, komina. No i kolejny. Fajnie. Czuję się, jakbym miał jakieś ułatwienia, ale zapewniam, że nie wpisywałem żadnych kodów. To jest po prostu szósta misja, więc ona jest trudna. Po to, żeby się przygotować też do następnej, jeszcze trudniejszej, <laughs> na przykład w postaci zakupu broni. A będziemy dokupywać jeszcze więcej amunicji i innych materiałów pomocniczych. Aha. No nie, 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 nie. Widzicie, no już mnie dziabnął, już za dobrze było. No i fajnie, tutaj mamy kolejne fanty. Uhu, uhuhu.
Player 1 requires first aid.
Tam jest apteczka na szczęście, więc nie omieszkam ją użyć. Ten jakiś wkurzony leci. O, chyba tutaj jest wyjście już tak blisko, pięknie.